Cześć, dzień dobry. Dzisiaj taki odcinek do serii związków, relacji. Natomiast to jest takie zawężenie, bo będzie dotyczyło to głównie relacji romantycznych, a mianowicie chodzi o jakąś bliskość, intymność, seks, więc tutaj no, niekoniecznie <laughs> seks może być uprawiany z osobą, która jest nam bliska, tak? Natomiast no, nie jest to już relacja jakaś zawodowa czy, czy jakaś inna z obszaru naszego życia, bo jeżeli tam już wchodzi, wchodzimy w ten obszar, to troszeczkę to inaczej wygląda. I tak sobie pomyślałam, że o tym jeszcze nie było, no a jest to <laughs> dość istotny obszar naszego życia. Nie najważniejszy, ale bardzo, bardzo też ważny. I jak się tutaj ma intymność, bliskość do, do seksu. Jak ja kiedyś miałam pogląd na to, jak o tym myślałam, jak to się zmieniało na przestrzeni lat i jak to wygląda teraz. Więc nie wiem, dlaczego tak jest, że tak mało o tym rozmawiamy, zwłaszcza właśnie w relacjach. Jest to takie niezręczne. Nie zawsze, oczywiście, że nie zawsze, ale mówię tutaj o tych parach, które jednak z tym mają duży problem i to gdzieś zahacza i w jakiś sposób no, wpływa na tą relację. Jeżeli mówimy o bliskości, no to bliskość się buduje. Jeżeli spotykamy kogoś i na pierwszym, drugim, trzecim, nie wiem, piątym czy tam którymś spotkaniu, powiedzmy, lądujemy w tym przysłowiowym łóżku i nawet cała ta sfera może wyglądać super fajnie i w ogóle satysfakcjonująco. Natomiast tam jeszcze na tyle nie ma tej bliskości, nie ma tej, tej więzi, tej intymności, bo na to po prostu potrzeba czasu. Potrzebujemy się spotkać w różnych odsłonach, w różnych sytuacjach, przetestować siebie, zobaczyć. I to też jest taki obszar życia, gdzie każdy z nas ma różne preferencje. I przyznam, że no, jak się jest, no, trudno też mieć doświadczenie, jak tam się ma naście lat, prawda, i dopiero się wchodzi w ten obszar życia, dopiero się zaczyna gdzieś tam spotykać, randkować. Natomiast jest jeszcze taka inna wizja. Oczywiście teraz młodzi też inaczej na to patrzą, ale te ileś lat temu Gdzie ja tam miałam te naście lat, miałam taką idealizację tego, że jeżeli ja kogoś spotykam, zakochuję się i tak dalej, to wszystko w tej relacji się będzie układało samo, a oczywiście jeśli jest jeszcze obszar tego seksu, to on już się powinien sam w ogóle, tam, tam wszystko już powinno klikać idealnie, być super i wow, nie? No i potem jak tak nie jest, to jest duże zdziwienie i rozczarowanie, dlaczego tak nie jest, dlaczego ta druga so-, osoba się nie domyśla, dlaczego jest tak trudno o tym rozmawiać. I brniemy, brniemy, przynajmniej ja gdzieś tam brnęłam w jakieś tam właśnie mm, niedomówienia, w jakieś takie, nie wiem, frustracje, złości. I nie było to nigdy wypowiedziane wprost, nie było takiej normalnej rozmowy. A ta rozmowa powinna być tak jak i o wszystkim innym, tak jak w relacji rozmawia się o jakimś budżecie domowym, jak rozmawia się, nie wiem, co tam przygotować na obiad i tak dalej. Tak powinna być rozmowa o tym, co dana osoba preferuje, jak to ona widzi, bo być może nasze oczekiwania totalnie się mijają i rozjeżdżają i czy jest gdzieś jakiś wspólny mianownik, wspólny punkt, gdzie możemy znaleźć jakaś taka płaszczyzna porozumienia. Jeżeli nam na sobie zależy, to jak możemy to naprawić, poprawić, zrobić tak, aby obie strony były zadowolone. E, przyznam, że właśnie po tych moich teraz, e, teraz nie, ale <laughs> wcześniejszych spotkaniach randkowych z tych aplikacji, tak, bo też dużo doświadczeń stamtąd gdzieś czerpałam. E, wielu mężczyzn, bo z mężczyznami się spotykałam. E, generalnie rzecz biorąc, e, bardzo duży nacisk kładło na ten właśnie seks, na to, aby e, oni byli usatysfakcjonowani, bo niejednokrotnie e, mówili, że no to też było takim jednym z powodów, dlaczego ten związek się tam gdzieś nie udał, rozpadał, bo mm, kobiety, że tak powiem, wycofywały się z tej sfery, tak? I oni nie byli usatysfakcjonowani. I że teraz jak to ma być na nowo, to, to on od razu już chce wiedzieć, na co może liczyć, jak to ma wyglądać w ogóle i w ogóle, nie? Więc to też jest, no nie, nie powiem, że jakaś klasyka gatunku, ale coś, co w pewien sposób nas odróżnia kobiety od mężczyzn, że dla nas też to też jest ważne, oczywiście, że to jest ważne, ale jest to jeszcze jakaś składowa innych rzeczy. Natomiast właśnie z tych rozmów gdzieś tam wyłuskiwałam i to też nie było tak, że wszyscy mężczyźni, oczywiście, że nie. Natomiast jeżeli w poprzedniej relacji to kulało, to było jakieś takie właśnie no niesatysfakcjonujące, to stawało się takim punktem po prostu numer jeden. Bo jeżeli były inne czynniki, to nie, ale jeżeli to kulało, to wtedy w kolejnej relacji ta osoba szukała, żeby to dało jej satysfakcję. I jest też tak, że ten obszar jest satysfakcjonujący, jest wszystko ok, natomiast inne też nie bardzo. Więc jest znowu ileś tych czynników i komponentów. I jak tu teraz, e, oczywiście też znowu złotego środka nie ma, bo tak jak mówię, wszystko zależy od tego, jak dwie osoby się dobiorą. Jeżeli to będzie inny temperament, jeżeli to będą inne oczekiwania, e, jeżeli e, no, gdzieś to wszystko się będzie mijać, e, to no, nie jesteśmy w stanie znaleźć wspólnego języka. Jeżeli jedna osoba chce rozmawiać o tym, chce coś poprawić, chce coś, nie wiem, ulepszyć, tak? Jeżeli to już jest związek z jakimś długoletnim stażem i, i tak naprawdę to jest w porządku i okej przyjść i powiedzieć, że chcę, chciałabym, chciałbym czegoś innego spróbować, chciałbym tak czy tak, że gdzieś czuję, że ten ogień gdzieś tam stygnie i, i trzeba go jakoś tam na nowo rozpalić. Natomiast co się dzieje, kiedy, kiedy my to słyszymy albo słyszy ta druga osoba, to od razu jest zamrożenie, jest jakaś taka pozycja do ataku, to co się dzieje, to ze mną. Bardzo dużo rzeczy bierzemy oczywiście do siebie. A tam wcale może nie być żadnego kawałka o nas. To jest tylko o tej drugiej osobie. Ona nam komunikuje to, co chciałaby, tak jakby chciała. Nie? I teraz tu po naszej stronie jest, jak my się do tego ustosunkujemy, co my z tym zrobimy i czy to przyjmiemy. I nie przyjmiemy tego jako atak, a jako po prostu taki akt dobrej <laughs> woli, tak? Po prostu fajnie, że ta osoba przyszła i nam to powiedziała, a nie szuka, szuka czegoś na zewnątrz. No też z takich historii właśnie gdzieś tam słyszałam, że e, też w jakiejś tam relacji e, kobieta znalazła tam jakieś, prawda, dowody na to, że e, ten jej partner korzysta z usług tak płatnych pań.
E, I dlaczego tak można by było zapytać, czy, czy po prostu tak już miał i niezależnie od tego, co ta partnerka by zrobiła, czy, czy jak to tam wyglądało, e, w to nie wnikałam i nie wnikam. E, ale być może właśnie to jest też tak, że e, mężczyźni boją się powiedzieć o, o czymś, co by chcieli, powiedzą, jaka będzie reakcja, albo właśnie jest tego za mało jakby dla nich i szukają gdzieś, jak to się mówi, na mieście. Z kolei jest kobieta, która też komunikuje, tak, swojemu partnerowi, że no, czas może by coś zmienić, coś po prostu, nie wiem, więc jest atak, nie, no to teraz, teraz, teraz coś się podziało, teraz coś ci się odwidziało, nie wiem. Więc zawsze bierzemy to do siebie i nie próbujemy no, rozwiązać tego problemu jak każdego innego. A tu no, nie ma co, tylko wziąć to po prostu na warsztat, rozłożyć na czynniki pierwsze. No, przyznam, że też jakiś czas temu, to już dość dawno, właśnie jest taki też program na, na Netflix i, i on też tak jakby poszerzył troszeczkę moje, moje horyzonty i sposób właśnie patrzenia na tą sferę, gdzie, gdzie po prostu właśnie te rozmowy, to, że mamy też bardzo różne jakieś takie upodobania i to nie chodzi o to jakieś wygórowane, czy nie wiadomo jakie, ale chociażby, że jesteśmy w jakichś troszeczkę w innych obszarach osadzeni, tak? Że, że my, my jako kobiety też potrzebujemy jakiegoś tam wstępu, jakiejś aranżacji, tak? I, i to się tam odbywa w dłuższym czasie. Zrozumienie siebie nawzajem, swoich własnych potrzeb, swoich przede wszystkim, czyli ja, żebym gdzieś się mogła wystawić do świata, wystawić i w cudzysłowie wystawić, czyli wyjść z tym, co ja chcę. To ja pierwszy muszę poznać siebie, co mnie sprawia przyjemność, na co ja reaguję, czy mam jakieś granice, bo na pewno jakieś mam i na jakie ja jestem w stanie się zgodzić, przekroczenie tego, tak? I czuję, że to jest okej, czy już przekraczanie czegoś powoduje, że ja nie czuję się z tym fajnie, robię to dla tej drugiej osoby, ale nie dla siebie. I z kolei, jeżeli jest ta druga osoba i I na tyle ona mnie szanuje i, że tak powiem, kocha i, i darzy jakimś tam uczuciem, to nie powinna mnie przymuszać do czegoś, żądać czegoś, na co ja nie jestem w stanie się zgodzić. Temat jest bardzo, bardzo rozbudowany i, i, i obszerny, więc tak trochę dużo różnych wątków poruszyłam i gdzieś właśnie tak na razie ogólnie myślę, że będzie, będzie kilka odcinków, żeby to tak trochę ustrukturyzować i, i, i w sumie też opowiedzieć Wam i też przed samą sobą gdzieś tam do pewnych rzeczy się przyznać. Bo tak jak mówiłam, że na samym początku wchodzenia gdzieś tam w sferę, w ten obszar w ogóle nie rozumiałam tego, że, że to jest temat do wypracowania, jest to rzecz do komunikowania, jest to coś, co powinno być normą, tak? Czyli ta rozmowa, nazewnictwo, tak? Bo nie to tu, tam, <laughs> tylko żeby nazywać to po prostu po imieniu, tak jak to ma być, żeby oswajać się. Więc jeżeli ja sama jestem ściśnięta, zblokowana, no to jak ja przed tym mężczyzną mam się czuć dobrze i swobodnie, jeżeli on jest ściśnięty i zblokowany, bo każde jakieś moje, nie wiem, wyjście, jakaś prośba, uwaga czy cokolwiek jest brana jako atak i naruszenie jego męskiego ego, no to nie będzie też no, wspólnego obszaru i, i pola do, do wspólnej pracy. Nie? Więc to tak jak w każdym innym obszarze, komunikacja na pierwszym miejscu. Na razie ode mnie to tyle. Pozdrawiam ciepło i do usłyszenia. Pa.